Cześć, witajcie w naszym wyjątkowym programie, w którym przybliżamy Wam najciekawsze zagadnienia z różnych dziedzin nauki. W Pixelu odpowiadamy także na pytania nadesłane przez naszych widzów. Zobaczcie, czym będziemy zajmować się dzisiaj. Jak naprawdę działa kofeina? I na co należy uważać przy jedzeniu pewnego gatunku ryb? Ale najpierw przekonajcie się, co przygotowaliśmy dla Was na początek.
Strefa wykluczenia wokół czarnobylskiej elektrowni jądrowej obejmuje tereny, które zostały najbardziej skażone w czasie katastrofy reaktora w 1986 roku. Fragment tego obszaru nazywany jest Czerwonym Lasem z powodu koloru, jaki w wyniku napromieniowania przybrały rosnące tam drzewa. Podczas akcji oczyszczania zostały one ścięte i zakopane głęboko pod ziemią. Szacuje się, że poziom zanieczyszczenia był tam 200 razy wyższy niż w Hiroshimie i Nagasaki. Obecnie rejon Czerwonego Lasu uważany jest za jedno z najbardziej skażonych miejsc na kuli ziemskiej. Ludzie, co oczywiste, opuścili tamte tereny już w 1986 roku. Mimo to różnorodność biologiczna w Czerwonym Lesie znacznie wzrosła od tamtego czasu. To porzucone przez człowieka miejsce stało się azylem dla wielu zagrożonych gatunków zwierząt. Mimo niezwykle wysokiego wskaźnika napromieniowania, do tej pory naukowcy nie zaobserwowali żadnych mutacji u tamtejszej fauny. Jedynym wyjątkiem jest albinizm u części populacji jaskółek. Uważa się jednak, że strefa ta ciągle jest śmiertelnie niebezpieczna dla ludzi.
Kawa jest jedną z najpopularniejszych używek na świecie. Niemal wszyscy wiedzą, że pobudzające działanie tego napoju zawdzięczamy kofeinie. Mało kto ma jednak pojęcie o tym, jak naprawdę wpływa na nas ten związek chemiczny. Zaciekawieni? No to zapraszam do oglądania.
Związek chemiczny, który jest nośnikiem energii, nazywa się ATP. Organizm nie może go magazynować, więc gdy wyczerpuje się doraźny zapas, to odczuwa się zmęczenie. Kofeina blokuje sygnały przekazujące informacje o niedoborze ATP. Ta swojego rodzaju sztuczka pozwala na czasowe oszukanie organizmu. Działanie kofeiny daje się odczuć po około 10 minutach od wypicia, a efekt może się utrzymywać nawet przez 4 do 6 godzin. Jednak jeżeli w tym czasie nie dostarczy się organizmowi realnej energii, to później zmęczenie może dać o sobie znać ze zdwojoną siłą.
W następnym materiale zajmiemy się pewnym bardzo specyficznym gatunkiem ryby. Cieszył się on wielką popularnością już w czasach Imperium Rzymskiego. Jednak starożytni nie jedli go bynajmniej dla doznań smakowych. Zobaczcie, o co chodzi.
Salpa występuje głównie w rejonie Morza Śródziemnego, Zatoki Biskajskiej oraz przy zachodnich wybrzeżach Afryki. Ryba ta jest znana przede wszystkim ze względu na jej psychoaktywne działanie. Jednak zjedzenie samej tuszy salpy nie wiąże się z negatywnymi konsekwencjami. Substancje halucynogenne, których działanie przypomina doznania po zażyciu LSD, kumulują się bowiem w łbie ryby. Według historyków używka ta cieszyła się popularnością wśród arystokratów w starożytnym Rzymie. Z kolei w 2004 roku dwóch przerażonych mężczyzn trafiło do szpitala na południu Francji. Ofiary oszczędności restauratorów przez około 36 godzin musiały borykać się z koszmarnymi halucynacjami wzrokowymi i dźwiękowymi.
Jak zawsze odpowiadamy na jedno z pytań nadesłanych przez naszych widzów. Dziś brzmi ono następująco. Jaka jest najcięższa forma życia na świecie?
Najcięższymi organizmami na Ziemi są mamutowce olbrzymie. Jest to gatunek drzew iglastych, który występuje przede wszystkim na terenie amerykańskiego stanu Kalifornia. Mamutowce mogą ważyć ponad 6000 ton. Największe drzewa osiągają wysokość ponad 90, a szerokość 17 metrów. Mamutowce mogą żyć ponad 3000 lat. Co ciekawe, ich nasiona są niezwykle małe. Szacuje się, że ich przeciętna waga stanowi 1 miliardową wagi dorosłego drzewa.
Pamiętajcie, że wasze pytanie też może pojawić się w naszym programie. Musicie tylko wysłać je na adres pixel@wp.tv. Na najbardziej interesujące odpowiemy w kolejnym wydaniu Pixela. Subskrybujcie naszą serię oraz klikajcie lubię to na naszym fanpage'u. Oczywiście, aby nas oglądać, nie musicie wcale tkwić przez cały czas przy komputerze. Mobilna wersja naszej strony m.wp.tv świetnie sprawdzi się na waszych tabletach.
Dzięki mobilnej wersji naszej strony będziecie mogli przeglądać wszystkie nasze produkcje na ekranach waszych tabletów. Skalowany obraz sam dopasuje się do waszego wyświetlacza, a wszystkie dodatkowe funkcje, które posiada serwis, ułatwią przeglądanie zawartości. Mobilna strona m.wp.tv doskonale sprawdza się również na smartfonach.
Dziękuję serdecznie za to, że byliście z nami. Do zobaczenia już niedługo.